Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony ponownie TransdimensionalOne. Wracamy do Rimworld, naszych klasycznych rozbitków. Mamy już aż cztery osoby w kolonii i piątą osobę, którą niedługo powinno nam się udać zrekrutować. Um, właśnie, jedna bardzo, bardzo, bardzo istotna rzecz, o której zupełnie zapomniałem prawie. Destrospec jest nocnym markiem, więc trzeba odrobinkę zamienić jego tryb funkcjonowania. Destrospec nie chce spać w nocy i funkcjonować za dnia, chce, aby miała miejsce sytuacja dokładnie odwrotna, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Od ósmej powiedzmy do szesnastej będzie sobie spał, a poza tym może robić, co uzna za stosowne. Więc dzisiejszy dzień będzie dla niego bardzo, bardzo przyjemny, ponieważ dnia dzisiejszego nie dość, że się wyśpi w nocy, będzie mógł się wyspać wtedy, kiedy będzie chciał, czyli po południu. Um, pozwólmy, aby tempo rozgrywki odrobinkę wzrosło. Niestety mamy odrobinkę zatruć pokarmowych. To jest dość drobny, ale istotny problem. O właśnie, tresura. Nie tresuj obronnie, tylko... A, okej. Czy najpierw musisz obronnie wytresować, żeby później móc transportowo i ratunkowo wytresować megaleniwca. Okej. Jakob jest prawie gotowy do zostania zrekrutowanym. O, szansa rekrutacji sto procent. Czyli rekrutuj. Poprosiłbym o zrekrutowanie tej osoby. Pożar. O nie, pożar. A... Na szczęście ten pożar nie powinien się rozprzestrzenić stąd. Wybuchowy szczur wpadł w naszą pułapkę i takie wybuchowe szczury mają na swoim ciele... O, intrygujące. Kon tak bardzo się zatruł pokarmowo, że trzeba go ratować. Kto go uratuje? Kto jest najbliżej? Destro. Destro już biegnie uratować Kona. Okej.
Mm, no to można powiedzieć, że Tsu jest bardzo, bardzo, bardzo niebezpieczną osobą, e, ponieważ ze względu na jej e, poczynania e, jesteśmy w sytuacji, w której niektóre osoby zwyczajnie um, padają bez, bez siły na ziemię. No, dziwne, że redukujemy opór, kiedy kazałem po prostu rekrutować tę osobę. Nie wszystkie rzeczy najwyraźniej rozumiem jeszcze w tej grze, a rzekłbym wręcz, że większości rzeczy nie rozumiem w tej grze. Jestem ciekaw, do czego krzew ambrozji się przydaje. Gdzie my przenieśliśmy tą ambrozję? Tutaj jest ambrozja. O, czyli ambrozję trzeba schłodzić. Tego bym się spodziewał, dlatego dziwię się, że automatycznie nie jest ambrozja uznawana za żywność. Czym jest ambrozja w ogóle? Miękki, rzadko spotykany owoc, ambrozja smakuje wspaniale oraz subtelnie poprawia nastrój, jednak jedzona zbyt często spowoduje lekkie uzależnienie. Okej, czyli ambrozja jest narkotykiem. Dobrze, dobrze wiedzieć na przyszłość. Czyli proszę bardzo. Musimy przenieść tą ambrozję zanim, zanim ona się popsuje. Dobrze, że to sprawdziłem. Destro na ten moment ma jeszcze gorsze zdolności kucharskie niż Tsu, ale ma pasję ku temu, aby stać się lepszy w gotowaniu, więc o wiele szybciej osiągnie o wiele lepsze rezultaty, przynajmniej w teorii. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Dalej chcielibyśmy przenieść garść kamieni odrobinkę bliżej naszego stołu do kamieniarstwa, aby móc wytworzyć więcej kamiennych bloków i móc ukończyć naszą pułapkę. To są, to jest piaskowiec, to jest wapień. Czy my nie mamy nigdzie marmuru? Wygląda na to, że nie mamy nigdzie marmuru na ten moment. Kon doszedł do siebie po ciężkim zatruciu pokarmowym.
I czy ja na pewno właściwym osobom zmieniłem parametryzację? Tak, Destro Spec e, śpi za dnia, pracuje w nocy. Tylko jest to dość kiepskie dla Destro obecnie, ponieważ on śpi w korytarzu, więc kiedy on śpi, wszyscy inni chodzą mu po głowie. Dlatego Destro Speca trzeba było umieścić w pokoju, a umieszczenie go w pokoju oznaczałoby, że fajnie by było dokończyć jego pomieszczenie tak, aby nie było ono na zewnątrz zwyczajnie. T D, priorytetyzuj dostawę. Wiem, że się relaksowałeś, ale trzeba by było zakończyć to pomieszczenie. Zanim, zanim, o właśnie, Destro pójdzie spać. Czyli teraz Destro znów się nie wyśpi, ponieważ będziemy dosłownie budować mieszkanie dookoła niego. Ok, teraz jest to w pomieszczeniu. Ok, wybudowaliśmy pomieszczenie, wybudowaliśmy pokój dookoła Destro, kiedy Destro spał. Zadanie wygaśnie. To jest to zadanie, w ramach którego wypowiedzielibyśmy wojnę Imperium Kaiteo. Raczej, raczej się na to nie skuszą. Jeżeli uda nam się zrekrutować Jacoba, to najprawdopodobniej spróbujemy wykonać zadanie Nagrodzona obrona. Zaatakują nas dwie fale po pięciu prymitywnych wojowników. Większość z nich powinna zginąć wewnątrz tych pułapek, które mamy przygotowane. Tylko momencik. My mamy bloki granitu i bloki piaskowca, a to jest marmur. Czyli anulujmy, anulujmy to i zamiast tego, czego nie mamy, wybudujmy momencik. Co, czego mamy najwięcej? Granitu. To dokończmy to z granitu.
I z wapienia powiedzmy te dwie ostatnie. I drzwi, drzwi, drzwi i drzwi. Więc sobie tutaj postawimy. Wtedy w teorii przynajmniej hmm, powinniśmy być w stanie stworzyć jakąś rozsądniejszą obronę. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Dobra. Destro jest pierwszą osobą, która przeniosła się do nowych baraków. Brzęczenie psi dobiegło końca. Mamy nowego rekruta. Nowy rekrut od razu będzie miał przydzielone łóżko w pokoju, który nie jest jeszcze ukończony. Sue zajmuje się produkowaniem kamieni w głównej mierze, a wolałbym jednak, żeby zajęła się usunięciem tego drzewka na ten moment. Momencik. Jacob nie ma opisanych, nie ma sparametryzowanej swojej pracy i to przede wszystkim nie jest Jacob, prawda? Ale momencik, najpierw, najpierw sparametryzuję jego pracę. Mamy aż trzy osoby, które są dobre w treso, te, tresurze. Ty będziesz najpierw pracował jako górnik, następnie jako treser zajmował się byciem lekarzem, kiedy jest to istotne. Okej, w głównej mierze jesteś górnikiem. I nie jesteś Jacob, jesteś, mój drogi, Szumi, tak jak obiecywałem od dłuższego czasu. Okej, tutaj jeszcze mamy stal. To, co najprawdopodobniej powinienem zrobić, to drzwi z drewna tutaj i tutaj na przykład postawić. Nie mam zielonego pojęcia, jak powinna wyglądać moja obrona od dołu. Najprawdopodobniej powinienem postawić sobie na przykład ścianę z piaskowca jeszcze tutaj i tutaj.
Nie chcemy też aż tak bardzo przekopać się na lewo, ponieważ wówczas, jeżeli przyjdą saperzy, to o wiele łatwiej będą w stanie się przebić przez naszą bazę. A wiesz co? Zwiększ ilość tych prostych posiłków do piętnastu powiedzmy. To wszystko się zgadza. Kon ma odrobinkę rozwalony typ dnia. Normalne łóżko, normalne, dobre, okej. Zobaczmy zadanie. Mamy pięć dni. Za cztery i pół dnia wygaśnie możliwość zrealizacji, realizacji tego zadania. A jak tragarz jeden. To jak Destro odrobinkę zregeneruje sobie rozrywkę, to zlecę Destro, aby zaczął nosić kamień. Okej. Oj, nie ma bloku granitu, czyli to musimy zamienić na piaskowiec najprawdopodobniej. Anuluj, anuluj, anuluj. Niestety nie będzie to wybitnie ładna konstrukcja, ale powinna być ona w głównej mierze funkcjonalna. Ładność tej konstrukcji jest już aspektem wtórnym. Dodatkowo obróbka maszynowa to jest najprawdopodobniej rzecz, którą musimy właśnie opracować, aby mieć dostęp do możliwości konstruowania bardziej skomplikowanych workshopów. Ok, ok. Blok granitu. To też jest granit, tak? Ok. Czego mamy więcej? Mamy wapień. Wapień. Pyk, pyk. I drzwi z drewna poprosiłbym jeszcze tutaj.
Okej. Powolutku, powolutku, powolutku do celu. Przenieś ten blok piaskowca. Okej. Zostaw ten blok piaskowca i kontynuuj budowę. Dobra. A, chcesz iść coś zjeść. Dobra, to pozwolę ci coś zjeść. Najprawdopodobniej dodam jeszcze, ze względu na to, że tak dużo osób jest w stanie hodować roślinki, możemy zlecić stworzenie jeszcze jednego obszaru, na którym takie roślinki będziemy uprawiali. I tutaj na przykład po prostu ziemniaki będą, aby zawsze nasze wiatraki były chronione przed wzrostem, moi drodzy, nowych, nowych drzew. Jak się ma nasz leniwiec? No okej, jeden punkt w obronę. I najprawdopodobniej powinienem zacząć bawić się w obszary. Jak to się nazywało? Powinna być możliwość tworzenia obszarów niestandardowych. Nie pamiętam do końca, jak to działało. Najpierw zredukujmy obszary domu w miejscach, w których tego domu zwyczajnie nie powinno być. Coś w tym guście. A później muszę sobie przypomnieć, jak, jak tworzyło się obszary. Znów nie ten przycisk. Jak tworzyło się obszary customowe, ponieważ tego niefortunnie nie pamiętam. O, zarządzaj obszarami, nowy obszar właśnie. Zmień nazwę. Co ja napisałem? Wewnątrz. Baza. Okej. I jak ja mogę nimi zarządzać? To jest dom, to jest baza.
O właśnie, baza. Więc baza to będzie obszar, na którym znajduje się bezpośrednio nasza baza, za linią obrony, że tak to ujmę, żeby nasi ludzie nie, nie wychodzili na zewnątrz, kiedy jest jakieś niebezpieczeństwo. Jest to od, ma to odrobinkę inne znaczenie niż dom, ponieważ dom również określa, gdzie oni będą walczyli z pożarami, jeżeli dobrze pamiętam. Więc tak, tak, tak. I powiedzmy, że tak. Musimy usunąć ciebie stąd i powiedzmy ciebie. Coś jeszcze musiałbym usunąć? Powiedzmy, że ciebie i ciebie. A tak cała reszta... A, i oczywiście ciebie też trzeba było usunąć. Ok. Cała reszta powinna się mniej więcej zgadzać. I to, co teraz chcemy zrobić, to ograniczenia nieograniczone. Ok. Po co ty biegłeś? To idź, idź zrealizować to, po co biegłeś. Dobra. Momencik, naprawdę nikt nie sprząta? Wiecie co? Potrzebujemy kogoś, kto będzie dedykowany do sprzątania. Tidwan, sprzątaj, jeżeli nie masz nic lepszego do roboty. A, i zupełnie bym zapomniał. Destro, idź sięgnąć po rewolwer. A Szumi, postać, walka wręcz, idź sięgnąć po nóż ze stali. Każdy powinien mieć jakąś broń przy sobie. Zobaczymy jeszcze z zadaniami. Mamy cztery dni, aby zdecydować się na możliwość przeprowadzenia w nas tego ataku. Najprawdopodobniej wyślę Kona, aby dokończył budowanie tutaj. Jak skończę ten projekt budowy, Pułapka ze stali. Okej, spróbujemy coś takiego zrobić. Zobaczymy, jak to zadziała. Szumi śpi na zewnątrz, co mu się najprawdopodobniej nie za bardzo podoba. Sen na zewnątrz, sen w zimnie, zakłócony sen, dziurawy strój, konsumpcja na ziemi. A jest kilka drobnych problemów, które warto było zaadresować. Pyk, pyk. Mamy pięć osób, tylko cztery krzesła. Destrospec pracuje nad zwiększeniem swoich umiejętności kulinarnych. Zaraz dogoni Tsu, chwilę później ją przegoni, ze względu na to, jak olbrzymią pasję do gotowania posiada. Okej. T D jeden powinien obudzić się i najlepiej było, jakby zaczął sprzątać od razu, ale wyższy priorytet ma przenoszenie. Więc na ten moment dla niego zmienię e, pracę. Zmienię tragarza na dwójeczkę, jedyneczka to będzie sprzątacz. Ponieważ w naszej bazie znajduje się zbyt dużo śmiecia, wymiocin, innych tego typu rzeczy, które w bazie nie powinny się znajdować. Szczególnie jakbym mógł Cię poprosić, to posprzątać w kuchni, aby zredukować ilość zatruć pokarmowych. Dobra. Zjedz, mam nadzieję, że się nie zatrujesz. Okej, nie zatrułeś się. Hmm. To nie są miejsca, w których ja chciałbym, żebyś ty sprzątał. Obszary, usuń obszary domowe. Obszar domowy to w takim razie będzie tylko i wyłącznie sam nasz budynek. Chociaż to najprawdopodobniej też ma swoje problemy i ograniczenia. Ale zobaczmy, jak to... Nie. Troszeczkę posprzątań. Polecenia, szczegóły, nie wstrzymano, wyczyść, dopuść, powtórzenia, wyrzuć na ziemię, każdy pracownik, zrób, rób do uzyskania, powiedzmy potrzebujemy co najmniej tysiąca bloków jakiegokolwiek kamienia. Zamknij i rób to, gdy tylko możesz. Ok. Sypialnia również jest wyczyszczona.
Fajnie by było dokończyć budowę, moi drodzy, naszego nowego budynku, w którym będziemy spali, odpoczywali. Kon właśnie tym się zajmuje. Destro próbuje oswoić bardziej megaleniwca. Mamy jedną trzecią szansę na takie oswojenie. Jak uda się go w pełni oswoić, będziemy mogli zacząć pracować nad... Hmm. Okej. Zbliża się poborca podatkowy z frakcji tego imperium. A nie mamy za bardzo pieniążków, żeby im dać, ale spróbujemy z nimi odrobinkę pohandlować. O, co tutaj się stało? Lok. Dziwna rzecz. Osoba po prostu zmarła sama z siebie? Od tak po prostu. Dobra, pogadajmy z tym poborcą podatkowym. Ach, oni jeszcze nie są na miejscu, więc nie chcą z nami współ-, nie chcą z nami rozmawiać. Dopiero jak będą tuż przy naszej bazie, to zaczną rozmawiać z nami. Okej, czyli tutaj dopiero będą chcieli z nami rozmawiać. Kto na ten moment ma najwyższy, najwyższe umiejętności społeczne? Oczywiście, że T D jeden, tak jak pamiętałem. Okej, T D, e, idź pogadać z Melodusem. Dziwne. Czyli nie można z nimi... Interesuje ich tylko złoto, tak? Ja nie mogę im nic dać? Być może potrzebny jest do tego handel orbitalny, którego nie mam jeszcze opracowanego.
Nie mam zielonego pojęcia, co tutaj się stało i dlaczego to nie działa. Widziałem, że u innych osób po prostu podchodziło się, gadało się z nim i można było chociażby na przykład sprzedać im zwykłe rzeczy, zanim zaczęło się ty o trybucie mówić. Dziwne, dziwne, dziwne. Ale czują się jak u siebie, prawda? Korzystają ze wszystkiego, co my tutaj mamy. No dobrze, to w takim razie spróbuję tą tajemnicę rozwikłać w następnym odcinku. Dziękuję wam za uwagę, życzę miłego dnia i do zobaczenia. Hej, hej!